I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Siema, siema widzowie, jestem Ziomson trzynaście, to jest kolejny film na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj jestem w sweterku od babci, tak, yy, w moich jeansach i oczywiście w czapeczce świątecznej, bo niedługo są święta. I jak widzicie po tytule filmu, dzisiaj sobie ubierzemy na... Dzisiaj jesteśmy na Minecraft Przygoda w ogóle. I dzisiaj sobie ubierzemy oczywiście choineczkę, bo czemu by nie? Tylko może pójdę spać najpierw. Yy, włączyłem specjalnie na ten film yy, Resource Pack świąteczny. Wygląda on mega spoko, ale no. Yy, ogólnie to na wstępie zostawcie jeszcze łapkę w górę, subskrypcję, yy, yy, wbicie na Discorda. Tak, raczej tak. Yy, link w opisie. I no. Mm, dobra, yy, ja już was zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą musimy ściąć drewno i postawić tutaj choinkę. Tylko nie wiem, czy w domku chyba. Tak nieskończony ten dach mam, no to w sumie można by było w tym domku moim. Ale nie wiem, chyba zrobię obok domku jednak. Yy, założę. A nie, ja mam te sadzonki. Dobra, ale to potrzebujemy jeszcze jednej, żeby zrobić takie wielkie drzewo, bo chyba da się robić z tych sadzonek takie wielkie drzewo. Tak mi się wydaje, że da się robić, a jak nie, to no. Spróbujemy zrobić jak największe i je ubierzemy. Znaczy one są już automatycznie ubrane. Tak, tak ten, no. E, tak e, też te, te, te teksturki robią. Ale no. Dobra, zetniemy sobie może drzewo. Zaraz kichnę. O Jezu. Na zdrowie ziomson, dziękuję ziomson. E, no. O jajko. Ogólnie to, jak to nagrywam, to jak to wrzucam, to zostało, zostały dwa dni do świąt, więc no. E, no, wesołych świąt w ogóle. Mm, te święta oczywiście nie będą takie jak zwykle, ale zawsze będą to święta, a zawsze z rodzinką jakąś tam. Dobrze, już mamy cztery T. Możecie też napisać, czy wy macie już ubraną choinkę. Ja na przykład jeszcze nie mam, bo ja mam taką, tak, zazwy-, tak zazwyczaj co roku mam, że ubieram jak gdyby w dzień przed Wigilią, dlatego jutro będę ubierał, także no. Dobra, yy, potrzebujemy jeszcze tego czegoś od kości. Te kości. A ja nie wiem, czy ja to mam. Najwyżej wybiorę się na, pod-, na wyprawę. No, chyba tego nie mam. A ja to mam w ogóle to. Mm. No serio. No, no weźcie, no.
Dobra, to widzimy się, jak to zbiorę. Dobra, mm, B T W. Ja se y, przychodzę z tego cave'a, co nie? Już tak jesteśmy po cięciu, także dzień dobry od nowa. Y, wychodzę sobie tam z cave'a, widzicie, jest tam ta... Y, jakoś tu się podbudowałem, nie pamiętam, z której strony dokładnie wychodziłem. Wyszedłem z tego cave'a generalnie, nie? I y, podchodzę tutaj, patrzę, a tu drzewo urosło. I na ciul ja zbierałem te kości, męczyłem się tam chyba, nie wiem, z dwadzieścia minut, może i nawet, żeby znaleźć jakieś szkielety, a tu drzewo samo wyrosło. To jeszcze takie duże. Dobra, nie pytam po prostu, nie pytam. Widzicie, mam jeszcze mięso z zombiaka, bo spadły tam i w ogóle creeper też dupnął. Dobra. Jakoś się to się indziej wykopałem. Dobra. Yy, przechodzimy do głównej części odcinka, czyli ubieranie choinki. Yy, ogółem to potrzebne mi jest żelazo. Yy, bo z żelaza się robi takie fajne barierki. Yy, musimy zrobić barierki. Na potrzeby odcinka zmarnuję całe moje żelazo, ale czego się nie robi. Tylko jak się robiło barierki? Tak się robiło. No właśnie, o tym mówiłem. Są takie lampki świąteczne, yy, tylko potrzebujemy sześć, czyli idealnie będzie i nawet mi zostanie jedno. Dobra, zacznijmy już ubierać. Chociaż może nawet... Nie, raczej nie wystarczy, będzie potrzebne pół staka. Dobra, jako gwiazdę nie wiem jeszcze co damy. Tak, chcę nieład artystyczny, że tak ujmę. Mieć tu. Oj, no, nie wystarczy mi ten. Przepaliło się już żelazo? Przepaliło. Dobra, y, generalnie to tutaj zrobimy tak, na górze będą ten. Magia świąt, przeżyłem. Ale u mnie leje, co nie? Dobra. Wiecie co? Y, no. U mnie leje strasznie. Także no. No może nie tak strasznie, ale leje trochę. E, przyda mi się tu coś stąd. Czekaj, sprawdźmy w ogóle. No nie, nie miałem żadnych kości. To sobie odłożę, to będę na później miał. Ale tak. Musimy zebrać plony z mojej pięknej farmy. Dobrze, posa- posadzimy za chwilkę. Tylko pójdę zrobić najpierw chlebki. No. E, no. Myślę, że jeszcze się pojawi w, w piątek jeszcze się powinien pojawić film jakiś i to już będzie raczej taki normalny. Nie wiem, może z Bedwarsów coś nagram, zależy, zobaczymy.
Dobra, już zetnę całe. Wiem, że nie powinienem tego, tych pierwszych ścinać, bo nie urosły jeszcze. I wyszedłem na minus tych ziemniaków, ale dobra. No, znaczy nie na minus, ale no. Chcę po prostu posadzić, żeby mieć to z głowy. Dobra. Yy. Dobra. Mm, ubieramy dalej choineczkę. Tylko zaraz musimy iść spać. Hmm. Kuck. Change my mind. Change my mind, kurde. Jak ktoś ma mnie na Discordzie czy widzi, to wie, o co chodzi. Change my mind, skurczybyki. Nie, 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 nie. Albo w sumie dobra. Ciul. No, będzie tak. Dobra, nieład artystyczny jest. Idziemy spać. Oh yeah. Ale rymy wale se. No. Także no. Mm. No, film ma już dwanaście minut. No to troszkę taki kilka minut będzie. Mm, dobra. Na razie mi się to podoba. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało bez teksturek. O Jezu. Ale no, że mam teksturki, no to. Teraz przydałoby się coś, żeby ozda... <gasps> A może jeszcze redstone postawimy tutaj? A nie, na liściach się chyba nie da. No, ku... no kurde, no. Spadłem znowu. Dobra. Mm, jakaś ozdoba. Coś kolorowego. O, tak, dobra, to będzie dobrze, to będzie, to będzie, to będą, to będą bombki. Dobra. Generalnie postaram się kłaść to tak jakoś. Tak, tak, tak. Jeden tu, jeden tam. Kurde. Dobra. Mm. Zarąbiście to wygląda jak dla mnie na razie. Oczywiście to jest Minecraft, więc no.
Dobra. Ciul z tym, że prawie zginąłem. Ale no. I jeszcze oczywiście gwiazda na górze. To już jest koniec. Bardzo piękna choinka. Yy, te schody zaraz usuniemy w ogóle. Mm, ale tak, miałem pomysł, żeby na górę dać yy, dzwon. Tylko czy ja mam dzwon? Bo chyba go nie mam. Dzwonek się dało robić, czy da się tylko ten zdobyć skądś tam? Chwilę, sprawdźmy. Ogni- A może ognisko tam damy? Ej, to nie jest... Ej, łańcuchy mogłem dodać. W sumie dalej mogę dodać, ale nie wiem, czy mi starczy. Dobra. Mm, dzwon się da chyba tylko zdobyć, o ile dobrze myślę. O ile dobrze myślę, no. Eee, ta, chyba się dało tylko zdobyć. No to zróbmy tam ognisko. Będzie się świecić. No. Dobra, musimy znaleźć... Jak się robi ognisko? A mogę zrobić, dobra, mogę. Bo musimy się jeszcze dostać jakoś na górę, na samą górę. Dobra, jesteśmy na górze. Fuck, to będzie... Dobra. Będziesz moją gwiazdą przewodnią. Minecraft, choinka uznaję za zakończoną. Dobra, ja się już z wami będę żegnał. Jeszcze raz wesołych świąt. Jako prezencik możecie mi dać subskrypcję i łapkę w górę, bo mam pomysł. Yy, ale to jeszcze na razie go nie zdradzę. Bo teraz się pytałem, czy zrobić serię z G T A i nie wiem, czy dalej ją robić, czy nie. Może zrobię. Dobra. Yy, sorry, owca, nie będę się już bił. Yy, no, nakarmię cię, chodź, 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 chodź. Dobrze. Yy, dobra, ja już was żegnam. Do następnych odcinków i bajo!